Diamenty! Aaaa! Blue!
No spokojnie.
Diamenty!
Dawaj, bieg...
Strzelają, stary, wszędzie.
Biegnij za mną, bo ja mam rzeczy dla ciebie.
Co to będzie, co to będzie? Strzelają wszędzie. Biegnie na wybrzeże! Creepery wszędzie, dupa jeża!
Mam nadzieję, że nie wywaliło diaksa.
Chory jestem, kaszlę, smarkam.
Ci to...
Czy to jest francuskie takie?
Tak, jeżeli papą!
Aaaa! Jeżeli papon, bernebudi baton, beribidum, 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 beribidum.
Tak. Tak, tak, tak.
Ziom.
No, widzę, że znasz te klimaty.
Stary. Mi się, mi się to z boczkiem kojarzy, bekowe. Bekowe, nie wiem, chipsy, bek... A, to jest bekonowe, nieważne.
<laughs> Lol, lol, ziom.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Po drabince.
Pędzę, pędzę. Pieroga wędzę, pędzę, pędzę, pieroga wędzę.
Chodź. Więc tutaj kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Like a fly. I believe I can touch the sky.
Właśnie, musimy nagrać odcinek z karaoke party, ziom.
Think about it every night and day.
Ale serio ci teraz mówię.
Spring my wings and fly away.
Poważnie.
I believe.
I nie wiem, czemu czuję się jak w radiu. Poczekaj, poczekaj.
I believe I can fly.
Dobra, później się tym zajmiemy. Dawaj, Remek.
Trzeba, bo kupę wyrzucam.
Prowadź mnie.
Sram, poczekaj. Sram, poczekaj.
A jak
Krówczaki, nadchodzimy. Krówczaki.
Ile jojek?
Zamknij im to szybko, bo uciekną. Ja już go, małe krówczaki.
A masz? Masz płotek?
I to już by było na tyle. Z góry chciałbym bardzo podziękować Rafiemu osiem zero dwa cztery za zrobienie zajebistej animacji, czyli tego odliczania. Myślę, że filmik wam się spodobał i docenicie mój trud. Dając oczywiście łapkę w górę, ponieważ mnie to bardzo motywuje. Chciałem, aby wyszło to po prostu jak najlepiej. Jeśli chcesz być już teraz na bieżąco na moim kanale i zobaczyć dalsze produkcje tej serii, to nie zapomnij, aby zasubskrybować tego kanału. Peace, yo!